Polega na tym, że takie zdjęcia właśnie rzadko się udają.
drugiego października w Chorzowskim Centrum Kultury odbył się wieczór autorski fotografa Adriana Ślązoka "Na ptaki".
O tyle ciekawa, że i kruka
Program przewidywał wystawę zdjęć, pokaz slajdów oraz wykład autora na temat fotografowania dzikich ptaków.
takiej gałęzi, która Postaram się porwać osoby, które przyjdą, zabrać ich w taką wyprawę, na której być może nigdy by się nie znaleźli. Zaprezentuję zdjęcia, ilustracją będą również dźwięki. Będę opowiadał o kulisach, będę pokazywał takie zdjęcia, które się tutaj nie znalazły, a więc jak wygląda czatownia, jak wygląda pływająca wyspa.
Autor realizuje zdjęcia podczas podróży po Polsce.
Wybieram się często daleko od domu. To jest północno-zachodnia Polska, okolice Kostrzynia nad Odrą, Puszcza Białowieska. Wyprawy na ptaki drapieżne zajmują mi więcej czasu, natomiast ptactwo wodne staram się fotografować tutaj na miejscu, czyli Zalew Goczałkowicki, Stawy Zatorskie czy Żabie Doły. Inaczej by to wyglądało, jakby to zimą również fotografuje się przy karmnikach.
Jak mówi sam autor, fotografowanie ptaków w ich naturalnym środowisku pozwala mu na nowo odkryć radość robienia zdjęć.
To akurat jest taki typowy karmnik.